O, takie Lubliny to ja lubię najbardziej. Widać, że pracuje. I otoczenie też świetne. Budynek z czerwonej cegły. trzy i pół tony. Podkowa nawet jest. I farba fajnie odłazi. Takie to ja najbardziej lubię. Widać, że pracujący. A jakoś rzadko widuję, żeby Lubliny na zloty przyjeżdżały, zwłaszcza te z paką. Najczęściej to busy, no bo to ludzie na kampery przerabiają. A jeszcze nagram go z tej strony. Piękny, co? Kononowicz ma takiego. Tylko że zielonego. I z plandeką z tyłu. Ciekawe, co się z nim stanie, bo... No, źle mu nie życzę, no ale Konon to już długo nie pociągnie. No, ciekawe, co? Jakie będą dalsze losy Lublina Konona. Chociaż Konon to <laughs> nie jednego już przeżył. I Majora, i Jana Łosia, i tych wszystkich innych. Może jeszcze mnie przeżyje. No, wszystkiego dobrego.